Ale, witam wszystkich zgromadzonych. Znajdujemy się na nowym zastępcy. Dzięki Kluska za zaufanie. No i co? Składamy legendarną zbroję na 83 poziom. Także no, skończmy tutaj za przeproszeniem pierdolić, tylko przejdźmy do rzeczy. Przepalamy pierek z kasyna, które no reklamowało Germory, promowało, a nagle koło fortuny nie można robić. Nie wiem, może ja jestem pierdolnięty. Pewnie tak, wiadomo, nie? Przepalamy także smocze kroki, które bardzo chciałbym zdobyć na świecie Gordion. Budki. Zastał ogólnie dzisiaj otrzymałem po tym, jak mój zastępca z Gordiona postanowił dołączyć do wrogiego klanu, bo poirytowali go trochę goryle. <laughs> Postanowił też kupić barbutę za 15G plus 4 na świecie Gordion oczywiście, wszystko się dzieje. Także no co? Nie przedłużajmy, palimy to. Na pewno? Jeszcze zapytam go, no, czy na pewno. A, i chciałbym też wszystkich zaprosić w środę. Pewnie odcinek będzie w czwartek, bo nie chcę streama robić z łaźni. Odcineczek będzie z łaźni na 40 poziom, także w czwarteczek z Fobosa. Już teraz wszystkich bardzo zapraszam. I teraz tak. SM mamy, to mamy, to mamy. To miała być zbroja na wojownika, tak? <laughs> Nie, no dobrze wiem jaka. Kurwa, czemu on mnie tutaj ustawił? Znowu mam szukać. Może tutaj? Nie, tu mamy zbrojki na tanca. Dobra, zaraz znajdziemy na spokojnie. Bez nerwów. Tu tropa. Tropa. Maga. FO. Czyli tak, składamy zbroję z cebekiem, aby było pierdolnięcie. Ale że tutaj kolega Kluseczka. Ajajaj. Może złożę mu inną zbroję. Nie no, takim chujem nie jestem. Team Bestia, nie wiem, sto presja. Dobra. Mamy to.
Ogólnie to powiem wam tak, wszedłem tutaj na chwilę, mówię, kurwa, co to za zbroja? No tutaj na 81 level, gdzie on ją ma? Pewnie ją wypierdolił, bo się wstydził. <laughs> No nie jest byki. Dzięki za zaufanie, kluseczka, i pozdrawiam wszystkich. Nara. Co kurwa nara? Elo!